Martynka, Piotr, nie bójcie się mówić sobie tego słowa kocham cię. Nie bójcie się, tak, kocham cię. Martyna, jesteś moim życiem. Filigranową trzpiotką, figlarką, tak. Ale taką Pan Bóg mi ciebie dał. Jestem mu za ciebie wdzięczny, kocham cię. Martynka, nie bój się do tego wielkoluda swojego, tak powiem to nieładnie. Tak, mówić od serca. Piotruś, kocham cię. Niby to wiecie, niby to sobie dzisiaj mówicie, ale mówcie sobie to zawsze. Nie żałujcie sobie tych słów.
O, fio, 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 fio.
Więc ja wam już teraz życzę, Martyna, Piotr, żebyście każdego dnia, aż do końca waszego ziemskiego życia, byli w sobie codziennie na nowo zakochani. Przed sobą nawzajem, sobie nawzajem i przed Panem Bogiem, który dzisiaj waszej miłości przez ręce kapłana błogosławi. Amen. No pokażcie wszystkim, niech widzą.
Chcieliśmy tylko wam bardzo podziękować za to, że wszyscy pojawiliście się tutaj z nami. I jest nam bardzo miło, bo są tutaj osoby, które są nam najbliższe i ja jestem bardzo szczęśliwy i myślę, że Martyna też. I to tyle z mojej strony.
Ja również bardzo dziękuję.
Dziękujemy.